Cześć, z tej strony Sebastian ze Strefy Linux i zapraszam Was na przegląd najnowszych wieści dotyczących Linuxa i oprogramowania open source. Choroba nareszcie trochę odpuściła i mogę swobodnie nagrać materiał. Dzisiaj porozmawiamy o nieoczekiwanym otwarciu kodu kilku gier i usług, niespodziewanych zagraniach Mozilli w sprawie Firefoxa oraz o kolejnych zmianach powiązanych z Rust Dramą. Zaczynamy! Premiery Linux, tydzień 9, 2025. Końcówka lutego była raczej spokojna, jeśli chodzi o nowe wydania linuxowych dystrybucji. Na początku wspomnę o świeżym wydaniu dystrybucji Linux Lite, które ma na celu pomóc użytkownikom systemów Windows przejść na Linuxa. Najnowsze wydanie 7.4 to obecnie Release Candidate, a pełne wydanie ma pojawić się na początku kwietnia. Zmiany dotyczą głównie aktualizacji kernela i oprogramowania do najnowszych wersji LTS. Pojawiło się także nowe wydanie Tuxedo os, w którym zaktualizowano środowisko graficzne oraz wszystkie jego biblioteki do najnowszych wersji. Dodano także wszystkie aktualizacje z Ubuntu, na którym dystrybucja jest oparta. Deweloperzy odpowiedzialni za Armbiana opublikowali wersję 25.2.2. Najnowsze wydanie dystrybucji dla urządzeń ARM opartej o Debiana przede wszystkim wprowadza kernel 6.12 oraz rozszerza zakres obsługiwanych sprzętów o nowe rewizje mikrokomputerów. Z nowego wydania ucieszą się także użytkownicy dietpi, dystrybucji dedykowanej dla komputerów jednopłytkowych. Nowe wydanie 9.11 daje domyślną obsługę Pi-hole 6, a także poprawia wewnętrzny interpreter kodu PHP. Otrzymaliśmy także nowe wydanie dystrybucji Proxmox skupionej na wirtualizacji i tworzeniu serwerów poczty. Najnowsze wydanie 8.2 wprowadza poprawki w tej drugiej usłudze, a mianowicie łatwiejsze zarządzanie kontami, nowe sposoby dodawania zasad dla poczty oraz usprawnienia związane z podpisami DKIM dla maili systemowych. Nowe kernele 6.13.5, 6.12.17, 6.6.80. Kolejny tydzień to kolejne poprawki, które trafiły do linuxowych kerneli. Z maili przesłanych przez Grega dowiadujemy się, że aktualizacje dotyczą nowych sterowników, poprawek w działaniu systemów plików, dodania obsługi nowych sprzętów czy zwiększenia stabilności i bezpieczeństwa kerneli. W związku z powyższym użytkownicy kerneli 6.13, 6.12 oraz 6.6 proszeni są o wykonanie aktualizacji do najnowszych wersji. W zdecydowanej większości przypadków wystarczy szybka aktualizacja dystrybucji, za którą pójdzie aktualizacja kernela. Dla ciekawskich natomiast pojawiło się także wydanie Release Candidate 4 dla kernela 6.14. Jak pisze Linus, to nudna aktualizacja, w której poprawiono kilka sterowników, działanie systemów plików oraz problemy z działaniem sieci. Patrząc na ilość wydań Release Candidate, kwietniowa premiera raczej nie jest zagrożona. Nowe luki zabezpieczeń w X.org i XWayland. Podczas pracy z narzędziami X.org oraz XWayland programista Jan Niklasson odkrył 8 istotnych luk, przez które mogło dochodzić do potencjalnego przejęcia kontroli nad strumieniem danych. Lista znalezionych luk widoczna jest właśnie na ekranie. W celu przeciwdziałania zagrożeniom wydane zostały poprawki X.org Server 21.1.16 oraz XWayland 24.1.6. Temat luk w zabezpieczeniach X.org ciągnie się już od dobrych 10-12 lat. Ciekawe, czy Wayland będzie miał w przyszłości podobne kłopoty. Firefox prezentuje pierwsze w historii warunki korzystania.
Ciekawostek związanych z Mozillą i ich oprogramowaniem ciąg dalszy. Po wielu latach obecności na rynku przeglądarka Firefox otrzymała tzw. Terms of Use, czyli warunki użytkowania. Zgodnie z przedstawionymi informacjami chodzi o sformalizowanie zgody użytkownika na przetwarzanie danych wprowadzanych do przeglądarki, czyli na przykład zgodę na przekazanie do silników wyszukiwania frazy wpisanej w pasku przeglądarki, czy przesłanie dalej wypełnionego formularza. Mozilla potwierdza, że nie zamierza wykorzystywać zgody na zbieranie i przekazywanie dalej danych o użytkownikach i mam nadzieję, że danego słowa dotrzyma. Po raz kolejny podkreślę, że istotne jest to, aby Mozilla istniała i dalej tworzyła zaporę dla Big Corpo przeciw sprywatyzowaniu sieci. Nawet nie chcę wyobrażać sobie, jak mogłoby wyglądać przeglądanie internetu, gdyby Google czy Microsoft otrzymały absolutną dowolność w działaniu i wykorzystywaniu naszych danych. Chris Hellwig rezygnuje z prac nad kernelem. Mamy kolejne pokłosie dramy związanej z Rustem. Tym razem informacja dotyczy Christopha Hellwiga, który zrezygnował z prac nad rozwojem mapowania DMA w kernelu, a jego miejsce ma zająć Marek Szyprowski. Na chwilę obecną Christoph nie zrezygnował jeszcze z pracy nad sterownikami NVMe oraz systemem plików Free VXFS, ale jeśli kłótnia o Rust potrwa jeszcze kilka tygodni, to kto wie, co może się wydarzyć. Jeszcze miesiąc temu nawet w najśmielszych wyobrażeniach nie spodziewałem się, że temat przejścia kernela na Rust wywoła aż takie zamieszanie w gronie maintainerów. Czekam zatem, co przyniesie przyszłość. LibreOffice wprowadza 77 poprawek. Pakiet biurowy LibreOffice otrzymał patch 25.2.1, który wprowadza ogromną liczbę poprawek łatających błędy zgłaszane przez użytkowników od czasu wypuszczenia wersji 25.2. W międzyczasie można było testować poprawki w ramach wydań Release Candidate 1 i Release Candidate 2. Teraz trafiły do oficjalnego wydania. Wydanie powinno być już dostępne do zaktualizowania w większości dystrybucji, a same poprawki instalują się podczas aktualizacji systemu. Gentoo publikuje obraz XK2. Takiej niespodzianki raczej nikt się nie spodziewał. Projekt Gentoo opublikował obraz systemu w formacie XK2 dla QEMU. Obraz jest gotowy do bootowania od ręki i pozwala na sprawdzenie systemu oraz przeprowadzenie instalacji. Oczywiście są pewne ograniczenia co do dostępnych architektur oraz możliwości konfiguracji, ale nadal to bardzo ciekawa opcja na przetestowanie Gentoo na maszynie wirtualnej. Zainteresowanych pobraniem obrazu zapraszam do linku w opisie filmu. KDE Plasma w wydaniu 6.3.2. Zaledwie tydzień po poprzedniej aktualizacji projekt KDE Plasma prezentuje kolejną paczkę z nowościami. Aktualizacja skupia się przede wszystkim na poprawkach w narzędziu Discover, w którym teraz odpowiednio oznaczone będą programy nieposiadające licencji typu FOSS oraz na poprawkach w bibliotekach KDE Window Decoration. Oprócz tego poprawiono kilka zgłaszanych błędów w interfejsie, wprowadzono poprawki dla widgetów pogodowych czy poprawiono rozmieszczenie informacji w oknie InfoCenter. Drobnych poprawek jest znacznie więcej i widać, że twórcy Plazmy bardzo zależy na dopieszczeniu interfejsu co do najmniejszych detali.
VLC wyśle twój film na Księżyc. Niestety delikatnie spóźniłem się z tym newsem, ale nawet w sobotę byłoby za późno. Mimo tego warto o tym wspomnieć, bo sytuacja jest dość niecodzienna. Twórcy programu VLC zorganizowali nietypową zbiórkę, a mianowicie zbierali oni nagrania wideo od osób, które chciałyby znaleźć się na Księżycu. Następnie wszystkie wideo zostały zebrane na kartach microSD, zamknięte w tytanowej obudowie nazywanej VLC Lunar Time Capsule i przekazane do NASA w celu dołączenia do lądownika Griffin, który znajdzie się na Księżycu w ramach misji Artemis. Co ciekawe, VLC zdecydowało, że przesłane klipy wideo nie będą podlegały żadnej moderacji. Ciekawe, jakie materiały można znaleźć w tych zbiorach. Zbieranie nagrań zakończyło się 28 lutego, a sama kapsuła poleci na Księżyc pod koniec 2025 roku. Newsy CachyOS. Twórcy dystrybucji CachyOS udostępnili narzędzie graficzne pozwalające na zarządzanie mechanizmem planowania czasu pracy programów bez konieczności posiadania zaawansowanej wiedzy i umiejętności edycji plików systemowych, a mianowicie Schedext. W narzędziu oprócz samych planistów możliwe jest także wskazanie profilu, do którego powinien dostosować się wybrany planista. Oprócz CachyOS narzędzie obsługiwane jest już oficjalnie także w Fedorze, a ręcznie można zainstalować je w każdej dystrybucji pracującej z systemd, więc zachęcam do testów. Dodatkowo warto wiedzieć, że CachyOS wprowadziło do systemu planistę Adios, odpowiadającego za dostęp do dysku twardego, który pilnuje kolejki zadań i ustawia je zgodnie z priorytetem. Dzięki temu program, z którego aktualnie korzystasz, dostanie się do danych szybciej niż program działający w tle. Kod gier Command & Conquer udostępniony publicznie. Na niecodzienny ruch zdecydowali się przedstawiciele Electronic Arts odpowiedzialni za kod czterech gier z serii Command & Conquer. Kod gier został opublikowany na GitHubie i obecnie każdy może skorzystać z niego w dowolnym celu. Co prawda najświeższa gra pochodzi z 2003 roku i zawarte w niej mechanizmy są dość archaiczne jak na dzisiejsze standardy, ale twórcy gier indie mają teraz okazję poznać tajniki wielkich studiów oraz na podjęcie próby zaimplementowania mechanizmów w swoich grach, zapewne w odświeżonej wersji. Osobiście zawsze pochwalam takie ruchy, bo dzięki temu możliwe jest pojawienie się nowych, ciekawych gier oraz wyjście na świat ukrytych talentów programowania, które potrzebowały odpowiedniej iskry. Po cichu liczę też na to, że z kodu powstanie jakaś ciekawa gra open source dostępna na Linuxa. Wystarczy zerknąć tylko na liczby pod repozytoriami na GitHubie z dnia opublikowania kontra dzisiaj. I już się dzieje. Microsoft open source'uje kompilator DirectX. EA to nie jedyny gigant, który upublicznia ważny kod. W 2017 roku Microsoft zaczął upubliczniać fragmenty kompilatorów dla shaderów, co poprawiło działanie gier 3D na Linuxie. Od tamtej pory regularnie pojawiają się kolejne fragmenty kodu i w ubiegłym tygodniu byliśmy świadkami upublicznienia walidatora DXIL, co po raz kolejny wpłynie na rozwój renderowania grafiki 3D w Linuxie. Na efekty typu rozbudowa Protona czy nowe biblioteki Wine będzie pewnie trzeba chwilę zaczekać, ale w pewnym momencie na pewno to odczujemy. Cóż, dzięki Microsoft. Powiedzmy, że na 3 dni przestaję się na ciebie gniewać.
Nowe wydanie launchera Lutris. Gracze korzystający z innych źródeł niż Steam zapewne znają kilka launcherów i pewnie mają też swój ulubiony. Moje serce skradł około 3-4 lata temu Lutris i od tamtej pory wędruje ze mną z komputera na komputer, ułatwiając odpalanie gier z Goga czy na przykład z klasycznych płyt. Najnowsze wydanie numerowane 05.19 poprawia współpracę z Protonem, dodaje możliwość konfiguracji zachowania eSync i FSync dla całej biblioteki gier oraz poprawia działanie emulatora MAME dla gier retro. A propos retro, gracie w jakieś gry na emulatorach retro typu Atari 2600 albo NES? Jaką platformę lubicie najbardziej? Komentarze są do Waszej dyspozycji. Aktualizacja bibliotek Wine 10.2. Projekt Wine otrzymał drugą poprawkę dla wersji 10, która przynosi przede wszystkim zmiany związane VKD 3D oraz Direct 3D. Wraz z najnowszymi bibliotekami Vulkan do Wine 10.2 zawitały VKD 3D w wersji 1.15 oraz Direct 3D w wersji 12. Dodatkowo najnowszy Wine obsługuje teraz priorytety wątków, dzięki czemu zarządzanie zasobami powinno być jeszcze łatwiejsze. Do listy można dorzucić także naprawę 20 bugów występujących w różnych grach. Nowe wydanie sterowników nvidia. Jeśli pracujecie z dystrybucjami Rolling Release, to pewnie już je macie. Wyszły nowe sterowniki nvidia 570, a dokładniej poprawka 124. W najnowszym wydaniu poprawiono wracanie systemu do działania po ówczesnym przejściu w stan zawieszenia. Poprawiono obsługę Variable Refresh Rate, dodano poprawki eliminujące drobne zacięcia podczas scrollowania w oknach na Waylandzie oraz dodano kilka poprawek sprawiających, że ogólna praca obsługiwanych kart graficznych jest bardziej płynna. Mesa 21.1 z nowościami. Sterowniki dla kart graficznych AMD Mesa również nie odstają pod kątem zaimplementowanych nowości. Aktualizacja 21.1 wprowadza obsługę bibliotek Vulkan 1.4, dodając wiele nowych filtrów i rozszerzeń, poprawiając renderowanie 8K oraz kilka drobniejszych poprawek. Dodatkowo w najnowszej wersji zaimplementowano obsługę Wayland Protocols 1.41, która dodaje zarządzanie kolorami oraz ustawieniami HDR w środowisku Wayland. Oficjalne ogłoszenie AMD Radeon RX 9070. Pozostając w temacie AMD, koniecznie musiałem wspomnieć o premierze nowej karty graficznej AMD RX 9070, która ma być odpowiedzią na RTX serii 3000. Tak, nie przesłyszeliście się. W oficjalnych materiałach prasowych karta RX 9070 opisywana jest jako 26% szybsza niż RTX 3080, natomiast RX 9070 XT jako 26% szybsza niż GeForce RTX 3090. Karty będą napędzane chipem AMD RDNA 4 oraz będą wyposażone w 16 GB pamięci wideo RAM. AMD chce wyjść tymi kartami głównie naprzeciw Przeciętnemu użytkownikowi peceta, który właśnie zastanawia się na przykład, czy warto wymienić starego GTX-a na nowego RTX-a, bo takich jest jeszcze wielu. I w tym przypadku robi się ciekawie, bo karty zostały wycenione na 549 dolarów za podstawową wersję oraz 599 dolarów za wersję XT. W porównaniu do cen najnowszych kart Nvidia serii 5000 to absolutna wyprzedaż. Pozostaje poczekać na odpowiedź rynku oraz testy w grach, które powinny zacząć pojawiać się po 6 marca. Nowe sterowniki AMD. AMD VLK 2025 Q1.2. Wraz z zapowiedziami nowej karty graficznej AMD pochwaliło się nowymi sterownikami dla swoich kart. Wydanie 2025 Q1.2 wprowadza obsługę Strix Halo oraz biblioteki Vulkan 1.4.308. Oprócz powyższych deweloperzy skupili się na naprawieniu błędu menedżera plików GNOME Nautilus, który wyglądał po otworzeniu tak, jak widać na załączonej grafice. Cóż, trzeba przyznać, że patch był w tym przypadku dość istotny. Naprawiono także błędy działania najnowszej gry z Indiana Jonesem w roli głównej, co zapewne ucieszy wielu graczy. Czekamy na kolejne wydanie, które mam nadzieję wprowadzi obsługę architektury RDNA 4, bo póki co Linux nie poradzi sobie z najnowszymi układami na oficjalnych sterownikach AMD, a czasu jest coraz mniej. Rok pożegnań Microsoftu. Czas na troszkę gorsze wieści od mikromiękkich. 5 maja tego roku oficjalnie kończy się wsparcie dla programu Skype. Nie będę ukrywał, że program jest mi bardzo obojętny i przez ostatnie 10 lat skorzystałem z niego może 3 razy i to tylko dlatego, że musiałem. W Polsce kojarzony on jest przede wszystkim z serialem Rodzinka.pl, gdzie jedna z bohaterek jest zdegustowana nazywaniem Skype'a Skype'em, co wyraża w dość energiczny sposób.
Skype'a! Nie mów się Skype'a! Tylko się Skype'a, rozumiesz?
W zamian za Skype Microsoft planuje udostępnienie dużo popularniejszego narzędzia Teams w darmowej wersji. Oznacza to, że Skype dołączy do Windows 10 w pociągu do stacji Przestarzałe, gdyż ten ma zostać oficjalnie wyłączony ze wsparcia na początku października tego roku. Fish Shell opublikowany w wersji 4.0. Pora na coś bardzo ciekawego w świetle ostatnich kernelowych dram. Projekt warstwy shell o nazwie Fish został opublikowany w najnowszej wersji oznaczonej numerem 4. Czym wyróżnia się on od poprzedników? Został przepisany od zera w języku Rust. Z perspektywy codziennego użytkowania niewiele się zmieni, za to otrzymamy kilka nowych funkcji, jak na przykład protokół obsługi klawiatury Kitty pozwalający na bindy, czy ustandaryzowanie kontroli kursora w trybie V-Mode. Poprawiono także pracę z długimi komendami, dzięki czemu są one odpowiednio przewijane zamiast renderowania z błędami. Pozytywnych zmian jest jeszcze kilka, a podsumowując trzeba by było powiedzieć, że jest po prostu lepiej. Czyli co, nie taki Rust straszny, jak go malują? Aktualizacja GNU Emacs 30.1.
Dokładnie 20 marca tego roku minie 40 lat od opublikowania pierwszego wydania edytora GNU Emacs, a my tymczasem otrzymujemy aktualizację numerowaną jako 30.1, która pozwala od teraz na pracę także na platformie Android. Dodatkowo wprowadzono natywną obsługę formatu JSON oraz natywny kompilator Emacs Lisp. To niesamowite, że po tylu latach edytor GNU Emacs nadal działa świetnie, nawet na najnowszych wydaniach najróżniejszej dystrybucji, a dodatkowo, że otrzymuje on poprawki i aktualizacje. Oby tak dalej. W tym wydaniu newsów to już wszystko. Dziękuję za wysłuchanie i tradycyjnie już zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz odwiedzenia Discorda Polskiej Społeczności Linuxa. Link znajdziecie w opisie. Życzę Wam spokojnego tygodnia i do usłyszenia w sobotę. Cześć!